Witajcie. W dzisiejszym materiale y, chciałbym Wam tutaj zaprezentować moją tutaj bardzo skromną kolekcję numerów y, czasopisma miesięcznika y, P S X Extreme. Na razie tutaj mam jedynie y, sześć tutaj y, numerów. Y, podjąłem taką decyzję, że, że będę sobie tutaj właśnie y, tak sukcesywnie powoli kolekcjonował te numery. Powiem Wam, jest to kawał y, dobrego pisma. Postanowiłem tutaj, że wrócę do tej wersji papierowej, jednak stwierdziłem, że nie ma nic lepszego, jak mieć tutaj po prostu pismo na papierze. Wiele tych numerów mam w plikach P D F, co też jest jakimś rozwiązaniem, ale Wam powiem, ta magia tego pisma właśnie w formie tej drukowanej jest tutaj o wiele, o wiele lepsza. Tutaj też postaram się w najbliższych tygodniach każdy z tych numerów tutaj powoli Wam tutaj omawiać, tutaj przybliżać. Ja jako czytelnik tego pisma z całego tutaj serca polecam Wam tą gazetę. Jest tutaj naprawdę rzetelnie tutaj prowadzone to pismo. Bardzo ciekawie opowiadają o grach. Naprawdę polecam. Tutaj nawet dzisiaj sobie zakupiłem nowy numer P S X Extreme. Tutaj zobaczcie, to już jest numer listopadowy dwieście dziewięćdziesiąty pierwszy. Prawie trzy, już prawie trzysta numerów tutaj to pismo ma. No i tutaj jak najbardziej ja ze swojej strony jak najbardziej mogę to polecić. Także tutaj będę sobie to kolekcjonował i będę Wam tutaj każdy z tych numerów tutaj powoli w najbliższych tygodniach omawiał. Także chciałem Wam się tutaj pochwalić, zakomunikować Wam w tym krótkim materiale, że tutaj i takie pismo czytuję. No, pismo tutaj opisuje tutaj wiele konsol. PlayStation w szczególności, Xbox, Nintendo. Warto też polecenie jest publicystyka, dział retro. Naprawdę polecam tutaj odwiedzać te artykuły, czytać, bo są naprawdę ciekawe. Także moi drodzy, to, ty-, to tyle. Jeśli materiał Wam się spodobał, proszę Was o lajka, komentarz, subskrypcję. Do następnych, do następnych materiałów trzymajcie się, cześć!